Spójrzmy, jak prezentuje się wyjściowa jedenastka pierwszej z drużyn. To, co od razu rzuca się w oczy, to formacja jeden cztery trzy trzy z napastnikami ustawionymi blisko siebie. To właśnie oni mają robić różnicę, współpracować ze sobą, wygrywać pojedynki i znajdować drogę do siatki.
W tym kontekście ważne będzie dostarczenie im piłek z bocznych sektorów boiska i oczywiście dyscyplina taktyczna, ale to akurat jest ważne w każdej formacji.
A tak prezentuje się skład drugiej ekipy. Układa mi się to w ustawienie jeden pięć dwa trzy. Co o tym sądzisz, Jacku?
Mocna jest linia defensywy, ale boczni obrońcy będą aktywni na całej długości boiska. Od ich współpracy ze skrzydłowymi dużo tu będzie zależeć. Wygląda na to, że zespół nastawia się głównie na kontratak, bo dwaj gracze w środku pola to za mało na cierpliwe konstruowanie akcji.
Biegnie z nią do przodu. Arek Milik, okazja! I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej. Robi się ciekawie. Szukają teraz sposobu, którędy wbić się w szesnastkę. Nie ma gola, poprzeczka, piłka. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb? Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
W pole karne, głęboko teraz. I strzela! Tak! Polska! Biało-czerwoni trafiają do siatki! Naprawdę nie wiem, jak opisać, co się teraz dzieje w polskim sektorze!
Co?
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Gol! Tracą już tylko jedną bramkę. Wystarczy jedna składna akcja. Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik. Jest! Tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę.
I dopada do tej piłki. Popatrzmy. Ładnie, musiał się wyciągnąć, ale sięgnął piłkę. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Wrzuca piłkę przed bramkę. Nie wykorzysta, tak, źle to teraz wybija, wciąż może coś z tego być. Sędzia gwiżdże po raz ostatni, kończąc to spotkanie. Zrobili, co do nich należało. Awansują do następnego. Oglądamy teraz wyjściowy skład reprezentacji Holandii. W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi obok Matthijsa de Ligta. Frenkie de Jong oraz Donny van de Beek zagrają na środku pomocy. W ataku drużyna stawia na dwóch napastników, z których zapewne jeden będzie przydatniejszy w odgrywaniu i grze kombinacyjnej, drugi zaś będzie miał zadanie finalizowania akcji zespołu. Widzimy teraz skład drugiego zespołu. To, co od razu rzuca się w oczy, to formacja jeden cztery trzy trzy z napastnikami ustawionymi blisko siebie. To właśnie oni mają robić różnicę, współpracować ze sobą, wygrywać pojedynki i znajdować drogę do siatki.
W tym kontekście ważne będzie dostarczenie im piłek z bocznych sektorów.
N. Okazja do strzału! Tak, gol! Mamy otwarcie wyniku! Czyli nie będzie długotrwałych podchodów w tym punkcie. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Teraz naprawdę świetna piłka. Błyskawiczne wyjście, które mogło zagrać. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Brawo, cudowna parada, będą to pokazywać w skrótach. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. W okolice jedenastki. Chyba ostatnia okazja przed reprezentacją Polski. Muszą to... Ależ to teraz wybronił!
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Teraz mamy podwójną zmianę w reprezentacji naszego kraju. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Dość czytelne było to podanie. Przewidział to wszystko De Vrij. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
Ryan Gravenberch. Donny van de Beek. I oto mamy końcowy gwizdek arbitra. Zapowiada się dla nich bezsenna noc, pełna radości i śpiewów.
Bo to Ajax wygrał, tym razem z Milanem.
Zatem rozpoczynamy pierwszą połowę spotkania. Rozegrania akcji. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Piłka po rykoszecie wyszła za boisko. Czekamy więc na rzut rożny. Słupek, nie ma bramki, czy wybiją? Odegaard w posiadaniu piłki. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Co za parada Thibaut Courtois. Wydawało się, że nie sięgnie. Na jedenasty metr z rogu i gwizdek kończy pierwszą połowę Superpucharu Europy UEFA. Ten mecz.
Wszystko może się wydarzyć. Wystarczy jedna niedokładność.
No i nadal bez bramek na tablicy wyników. Mimo że była niezła sporo wybić daleko. Tempo. I mamy pierwszą bramkę! Nie byliśmy pewni, czy ten moment interwencja spotkania. Brawo! Uratował zespół. Próbować wrzutki. Brawo! Brawo dla bramkarza! Już się mogli całkiem żegnać z nadzieją na korzystny wynik.
Stał jak skała i okazał się nie do przejścia. Sporo mu zawdzięcza.
Żeby spróbować odrobić stratę, dosłownie tuż przed ostatnim gwizdkiem. Uwaga, Asensio może strzelać. I tak jest! Gol dla Realu! Królewscy wyrównują stan meczu. Pytanie, czy powalczą tutaj jeszcze o zwycięstwo? Będzie strzelał jako pierwszy. Duża odpowiedzialność, by dobrze zacząć. I jest! Piłka w siatce! Wykorzystał to!
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Tak, uderzenie nie dające bramkarzowi wielu szans.
Strzał tuż przy słupku, nie do obrony.
Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
I bramkarz broni to uderzenie.
Takie coś to ja rozumiem. Spisał się nadzwyczajnie.
Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na swojej robocie.
Strzał w dolny róg tuż przy słupku. Pięknie.
Jeśli porządnie wykonany, nie do obrony.
Słupek! Nie ma gola! Ależ historia!
Zamiast do bramki trafia w bramkę.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki. Trzeba go jeszcze wykorzystać.
Musi trafić do siatki, inaczej przegrają tę serię rzutów karnych i całe spotkanie. Gol, proszę Państwa! Bramkarz pokonany!
Bardzo pewnie wykonał ten rzut karny.
Wszystkie oczy zwrócone na niego. Za chwilę może dać im zwycięstwo. I trafił! Dobrze wykonany rzut karny.
Po tym można poznać prawdziwego fachowca.
Mnóstwo fotografów próbuje teraz uwiecznić sukces triumfatorów. Kto wie,